Kiedy próbujesz sprzedawać swoje sesje zdjęciowe drożej, no bo ja wiem, jak to jest, kiedy jest tanio i kiedy tak naprawdę musisz zdobyć naprawdę wielu klientów, którzy po prostu, nawet jeżeli jest tanio, to mówią Ci, że jest za drogo. Dwa, klienci, którym robisz fotografię tanio, niestety są bardzo często po prostu kompletnie niewdzięczni za to, co mu robisz. Nie lubią tego tak bardzo, jakby mogli, nie szanują tego, nie szanują Twojego czasu, nie szanują tego, że umawiasz się z nimi na konkretną datę i godzinę, potrafią przedłużać coś bądź skracać, przyspieszać, nie szanują całego procesu, który Ty jako twórca musisz wykonać odpowiednio dobrze, żeby to było wszystko ze sobą spójne, dobre i zgrane i jakościowe. I teraz, jeżeli próbujesz coś sprzedać drogo i Ci nie wychodzi, to jednym z wielu takich elementów, które Ci na to nie pozwalają, jest przede wszystkim to, że brak Ci takiego poczucia bycia pewnym siebie. I teraz uwaga, to co Ci teraz powiem, pamiętaj o tym, dlatego że to jest bardzo ważne dla Ciebie teraz, w tym momencie kluczowym. Jeżeli czujesz, że chcesz przejść na nowy level, na wyższy level, na level premium, niezależnie od tego, jak długo jesteś na rynku, przede wszystkim musisz zacząć dawać sobie obraz siebie, w którym Ty już to robisz, już to sprzedajesz drożej. Musisz zobaczyć siebie jako osobę, która już oferuje takie sesje, że to jest normalne dla Ciebie. Teraz im bardziej ten obraz dla Ciebie będzie wyraźny, im bardziej będzie powtarzany w Twojej głowie, tym łatwiej będzie Ci sprzedać Twoje usługi drożej. Tym bardziej będziesz czuł, że to jest normalne i tym prościej pójdzie Ci ten proces. Ja nie mówię, że to jest jedyna rzecz, bo absolutnie potrzebujesz mieć jeszcze proces sprzedażowy dobrze zrobiony. Musisz mieć odpowiednio zrobiony marketing do tego, żeby ta cena rzeczywiście była uzasadniona przez treści i wszystko, co tak naprawdę tworzysz. Ale uwaga, bez wchodzenia w doświadczenie, w którym sprzedajesz drożej i próbowania i robienia tego, nie osiągniesz tego. Ty musisz zacząć. Wiecie, to jest tak, że nie lubimy popełniać błędów i się często tego bardzo boimy, ale ta zbytnia ostrożność w popełnianiu błędów nie pozwala nam uczyć się. Ja kiedy zaczynałam robić swoje pierwsze sesje premium, gdzie od wielu lat fotografowałam, 10 lat fotografowałam wtedy i naprawdę uważam, że byłam na super dobrym poziomie fotograficznym. Fotografowałam dla marek fashionowych, dla marek produktowych i tak naprawdę dalej to było niewystarczające, żebym ja mogła, przynajmniej tak mi się wydawało, że niewystarczające to było względem fotografii, żebym mogła sprzedawać drożej. Co się okazało w momencie, kiedy nasza firma, wiecie, padła całkowicie, druga, którą założyliśmy, To jedynym naszym ratunkiem było wrócenie do fotografii, tylko niestety, już niestety lub stety, no ja uważam, że stety, trzeba było powrócić do fotografii premium, czyli zacząć robić to 10 razy drożej niż normalnie. W innym przypadku nie stać nas by było na opłaty, na kredyty, których musieliśmy się nabrać, na wypłaty naszym pracownikom, którzy właśnie się pozwalniali gdzieś tam ostatnie. I tak naprawdę fotografia premium uratowała nam życie, uratowała nam sytuację. Więc jeżeli nadal się boisz, nadal nie wiesz, jak to zrobić, masz problem z tym, żeby zacząć, to nie musisz kombinować i wymyślać sam. Możesz to zrobić z nami. Wystarczy, że wejdziesz sobie na naszą darmową grupę na Facebooku Sekrety marketingowe Bogatego Fotografa i tam codziennie publikuję content, który pomoże Ci w tym, żebyś mógł zmienić swoją sytuację. Nieważne, czy jesteś na rynku już 20 lat, 10 lat, 5 lat, czy dopiero rok. To nie ma znaczenia, dlatego że fotografia premium jest czymś, co się tworzy z tego, co jest. Już jest, tu i teraz. Ja swoich zdjęć nie zmieniłam absolutnie, kompletnie od momentu, gdy brałam za nie 500 zł i teraz, kiedy biorę za nie minimum 12,5 tysiąca złotych. I wiem, że może to brzmieć w Twoich uszach po prostu niespotykanie, niemożliwie. Ale ja nadal robię zdjęcia Canonem EOS 60D. Do tej pory nie czułam potrzeby zmiany aparatu, dlatego że widzę, <laughs> że klienci na to nie patrzą po prostu. Klienci chcą tego, co ja oferuję. Klienci chcą przeżycia, które ja oferuję, czego też uczę w naszym programie rocznym Bogaty Fotograf Ekspert. I oni chcą tych wszystkich rzeczy, które ja mogę im dać, które mogę im naprawić, które mogą zaspokoić ich pragnienia i bóle. To jest olbrzymia, potężna różnica, której się nauczysz na naszej grupie. Także zapraszam Cię serdecznie, kliknij sobie w link na dole i przede wszystkim pamiętaj, żeby subskrybować ten kanał, bo tego typu nuggetsów będzie więcej. Cześć! Justyna Łucja Bień, Akademia Bogaty Fotograf. Do zobaczenia.